Oglądamy już drugą połowę, którą z gorszej pozycji rozpoczyna drużyna Lions. Piłka wybita spod nóg rywala. Uwaga, okazja! Za moment. Rzut rożny. A zatem jest decyzja, będziemy mieli zmianę na boisku. Po to jest ławka. Tu nie było żadnego niebezpieczeństwa. Łatwa wrzutka. William Cyprien. Bez faulu, czyściutki odbiór. A teraz znakomite dogranie. Poszła ta piłka na dobieg, jest okazja. I tak, gol! A więc zwiększają przewagę do trzech bramek.
Jest powtórka. Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu efektywne i efektowne, ale najpiękniejszym zwieńczeniem jest ten strzał. Naprawdę celne i mocne uderzenie, które mógłby obronić chyba tylko Superman. Świetne wykończenie.
Znakomicie teraz spisali się w obronie. Znowu mogą budować akcję.
Poszedł do przodu, od razu zrobiło się ciekawie. Teraz stworzył sobie szansę, uwaga! Nie do wiary, nie mają litości. Powiększają teraz przewagę do czterech goli.
Mamy powtórkę. Widzimy, jak dobre było to podanie, wymierzone niemal wprost na nogę, ale trzeba podkreślić, jak dobry był to strzał. Piłka idealnie siadła na nodze i pomknęła do bramki jak rakieta. Fantastyczne uderzenie.
Nie, błąd. Ależ interwencja w polu karnym. Czy wykorzysta tę okazję? Niezły, niewiele zabrakło. Mógł cieszyć się drugą bramką w tym meczu.
No ale bramkarz przyłożył się do swoich obowiązków. Dublet w jednym spotkaniu nie zdarza się często, więc ma czego żałować.
Znakomicie wyczekał rywala i odebrał piłkę. Czy trafi do siatki? Wybija bramkarz, ale piłka nadal w grze. Ma teraz szansę. Gol! No co ja mam Państwu powiedzieć? Uwielbiam takie bramki. To samo chyba powiedzą kibice, którzy teraz wiwatują na cześć strzelca. Bardzo ładnie teraz w obronie. Znowu mogą konstruować akcję. Uwaga, świetne prostopadłe podanie. Zapowiadała się dobra. Tak, mamy bramkę! Strzelają niemal jednego gola po drugim. Tu jeszcze wiele może się zdarzyć. Mamy dzisiaj grad goli. Obaj przeciwnicy najwidoczniej uznali koncepcję gry obronnej za nieistotny wymysł. Ależ teraz okazja! Niebywałe gol! Kontaktowa bramka! Niesamowita historia! Jeszcze niedawno wyglądali na chłopców do bicia. A teraz proszę, odgryzają się i to skutecznie.
Gordon. Cierpliwie rozgrywają ten atak. Musi to strzelić teraz! Ładna interwencja, bez chwili zawahania. Nie pozwala piłce wpaść do bramki. Tu nie mogło być mowy o zaskoczeniu. Faul nie! Czysty odbiór w polu karnym. Mogą ruszyć z kontratakiem. Zobaczmy, jak to się rozwinie. A teraz będzie dobra okazja. Świetnie! Bramkarz popisuje się teraz udaną interwencją.
Wybronił w arcytrudnym położeniu i jeszcze złapał piłkę. Naprawdę wspaniałe zachowanie.
Dobre ustawienie w defensywie to połowa sukcesu. Znowu są przy piłce. A teraz znakomite dogranie. Skuteczna interwencja. Piłka wybita. Znakomite prostopadłe podanie. Pomysł niezły, ale też dobrze to czyta bramkarz. Tenis. Walczą do końca o wyrównanie. Może jeszcze zdążą z tą akcją. Dobra presja teraz. Mają piłkę. Bramka padłaby prawie na pewno, gdyby nie ta interwencja. Dobrze się ustawiają. Rywalom trudno rozegrać akcję. Znów są przy piłce. Zaraz może być groźnie. Obrońcy muszą zareagować. Ze skrzydła zagrywa nieco do tyłu. Gol! Kolejny gol! Niebywałe! Były cztery bramki straty. Teraz mamy remis. Niezwykłe, z jaką determinacją zespół podjął skuteczny pościg w tym meczu. To był naprawdę imponujący pokaz mentalnej siły. Końcowe minuty spotkania i szansa na zwycięską bramkę. Świetnie zapowiadała się ta akcja, naprawdę. Ale już jest tylko wspomnieniem. No tak, oczywisty faul i sędzia dyktuje rzut wolny. Źle Lions teraz. To jest strata. Do końca meczu już tylko minuta plus to, co doliczy sędzia. Traci piłkę po tym wejściu. Takie podanie nie miało szansy dojść. Czy trafi do siatki? Wciąż jest groźnie. Gol! Wracają z dalekiej podróży z takim rozpędem, że teraz obejmują prowadzenie.
Teraz widzimy tego gola jeszcze raz. Tomku, ważne trafienie. No.
Koniec meczu, proszę Państwa. Zespół gospodarzy nic tu już nie zmieni. Przegrywają i muszą się z tym